Dzień dobry. Dzisiaj na obiad mamy, uwaga, to jest polski obiad. Zrobiłam pierwszy raz w moim życiu dewolaja. Jeżeli były u Was dewolaje na komuniach i weselach, to to jest nostalgia. Moja mama robiła zawsze dewolaja z serem. Więc jest dewolaj, to jest pierś z kurczaka i w środku jest ser cheddar, masło, czosnek, zawinięte jajko, bułka tarta, robiłam w panko. Na dole zrobiłam puree z słodkich japońskich ziemniaków, dodałam jogurt grecki, sól, pieprz, trochę czosnku i coś jeszcze. Odrobinę cytryny i mamy kiszoną kapustę. Najlepiej do tego pasowała mizeria i puree ze zwykłych ziemniaków, ale dewolaj, dewolaj na emigracji. Jak ja to zjem? Ten czosnek w środku i masło. Jak się kroi, to się wszystko wylewa. To jest chyba jeden z lepszych obiadów, jakie zjadłam ostatnio. Kiszona kapusta. Life's so good. Tyle. <laughs>